Reset, kiedy film z Resetem?
Ja idę spać.
Gdzie spać? Nie śpi się w dzień.
Kieruj.
Dzień nie jest od spania.
Moż to kieruj.
No ale kiedy film z Resetem?
No moż to kieruj.
No!
Adrian, co się stało?
Trzeba tu otaśmować dolot, bo jakieś lewe powietrze łapie.
Kurwa, tu <laughs> spaliny lecą pod maskę.
Tu się dzieje wszystko.
Tu jakimś silikonem oklakane, ech.
Ej, tu też trochę damy mu mniej powietrza.
To auto to jest gruz.
Jak każde moje XD.
Adrian, myślę, że nie miałeś gorszego samochodu. Jeszcze postojówki ci tu mrugają.
To poprzedni właściciel tak. On lubi LEDy to. I głośniki Manta.
Aż coś grzechocze teraz w tym silniku. I co, panie, lepiej się auto zbiera teraz?
Tak, kurwa sobie, nie wiem.
Ile jedziemy? Kurwa, 85 na godzinę i dwie minuty na...
Już to szybciej nie chcę jechać.
I 2 minuty nabieramy tej prędkości.
Bo hashtag zawsze gruzem. Czarne, bo w dieslu to co byś nie dotknął, od razu masz kurwa czarne łapy, nie?
Opowieści kierowcy, kurwa, zawodowego. Ej, ten samochód może teraz chujowo jedzie, ale przynajmniej dużo pali za to.
No. No, no bo...
<laughs>
No.
Ej, panie, jaki jest VMAX tego pojazdu?
8,5. Czekaj, bo auto przed nami.
Ej, silnik ci się świeci.
To się świeci zawsze, bo w gruzie musi być check engine.
To trzeba zalepić taśmą i wtedy nie widać.
Albo żaróweczkę wyciągnąć.
<laughs>
Ej, albo, ej, a słyszałeś tam opowieść, że jak jakieś auto ma radio 2 DIN, to jest gruzem? W sensie takie chińskie jakieś z AliExpress.
Dotykowe.
No, to wtedy jest 100% gruz.
No. Mech, nie pufej mi tu, no kurwa jak zadymił.
Słuchaj. No co?
O, otwieramy.
No co ci się nie podoba?
Otwieramy okna.
No co mi okno otwierasz?
Lepszy chłodek niż smrodek, Adrian.
No ale mi otwierasz okno, mnie przewieje, będę query.
<laughs> Lepszy chłodek niż smrodek.
No!
No, no, ale nadymił w aucie.
Ale to tobie się nie podoba. No! Ale ty jak żeś dymił, to było git.
Ale jożem dymił sam sobie.
No ja dymię też sam sobie.
Mi też dymi wtedy.
No to co?
Ja nie chcę.
Ej, to ci stanę gdzieś, okej?
<laughs> I
Kurwa, na zakazie Ej, gdzie jest najbliższy zakaz sikania?
wideo.
No to ja poczekam, aż ci się zachce siurać i wtedy też ci stanę na przystanku i chuj.
Ej, to możesz wysiąść i sobie tu zapalić na przykład. O.
Ale ja nie chcę palić, tylko chcę wapować.
Fapować?
Wapować. Nie. Nie. Ja chcę szyby.
Otwieramy szyby. O, otwieramy, o.
No ale mi tu łapą blokujesz. No tworzysz niebezpieczeństwo teraz.
Mamy straż w pobliżu.
No mek.
Zamknięte jest.
Będę jechał jak babcia.
<laughs> Kurwa. To teraz możemy otworzyć już.
O, to pasuje. A masz czopkę?
Włącz sobie gorący nadmuchiwator tu.
O, to pasuje. Na 28 jest maks.
<laughs> I wietrzenie, kurwa.
I na giery.
Wyprzedzamy ciężarówkę, Adrian.
Kurwa, na czwórce i mek. Daliśmy radę.
I teraz będzie nas poganiał długimi, ech.
Tak? Nie. Zajebiście.
Ale wiocha. <laughs> Krzoki, paproć i płoty połamane.
O, na pamiątkę trzeba nagrać, że Reset w 2023 miał UNO.
Ej, żebym tylko węgla nie kupił, to żebym wziął używany z domu.
Używany węgiel.
A.
No serio.
W sensie otwartą paczkę.
A jak będzie za mało?
Trzymaj.
O, to trochę jest.
Kurwa, bo nie było w sklepie.
No, ale już żebym rozpolił trochę.
To idź.
Ja żem tu trochę Reset rozpolił, także, ale twój wungiel też się przydał, także dziękuwa, będzie grillowane. Opalarka i jechane, kurwa. Tak musi być, tak się rozpala grilla. Koniecznie dodać, że oprócz tego, że on jest skatowany, to jeszcze nim nogi, bo odpadły i jest cegła, mech. <laughs> Reset, cegła.
I próg.
I tu są jeszcze blachy jakieś różne. Tam pod spodem jest od kompa blacha, a tu jest od jakiegoś urządzenia elektronicznego. Bo przegnił grill, bo ma dużo lot i nie był chowany i przegnił i mech.
Elektrośmieci. Tam jest dziura mech.
I <laughs> włóż palec. <laughs> Nie włożysz, ej.
Nie.
<laughs>